Dzień, dzień, dzień dobry wieczór, YouTube'owa społeczność. Witam was bardzo serdecznie z tej strony, a właśnie to jest kolejny odcinek z Minecrafta, tym razem już chyba trzydziesty. Wow, trochę już czasu minęło, a my dzisiaj, cóż, wychodzimy z tej zawszonej dziury, ponieważ tutaj chyba nic nie znajdziemy, poza jakimiś na dole pierdółkami, które nie są nam w ogóle potrzebne. Wyjdźmy stąd, jak się zrobi jaśniej? Czekajcie, to się ściemnia, czy, mi się, czy się rozjaśnia? Się rozjaśnia. Pięknie, wschód słońca o poranku. Żelazo. Para pa pa pa, I'm loving it. W sensie żelazo. Dobra. Słyszę wodę, więc to pewnie będzie jakaś jaskinia. A to się nam nie przyda. Także cóż, wykopmy sobie węgiel i um, ruszamy w poszukiwaniu naszej bazy, bierzemy diamenty i um, staramy się dzisiaj wybudować jakąś chałupę, a właściwie jakieś prowizoryczną chatę, taką, wiecie, małą. I ona nie będzie nam starczała na krótko, ponieważ po prostu ją kiedyś rozbudujemy, czyli teraz sobie zrobimy... Hmm, ładnie tu. Czemu ja tu wcześniej nie zamieszkałem? Póki co? Czemu ja tu wcześniej nie zamieszkałem, to ja nie wiem. Yy, F P S-ów jest może czasem trochę więcej nawet, wow. A, mimo generowania świata, ale to przez właśnie format, o którym wspominałem już wam w Q and A, jeżeli e, oczywiście w odcinku A kropka A V O, e, tam jakbyście sobie zobaczylibyście może e, dowiedzieli się, o co mi teraz chodzi. E, ale póki tu jesteśmy i e, nikt nas specjalnie nie goni, weźmy sobie troszeczkę tego drewna, ponieważ wiem, że ono będzie niebywałe, niebywale przydatne dla nas, e, chociażby w osiągnięciu celu takiego, jakim jest wybudowanie sobie e, swoich czterech ścian, prawda? E, I tak, e, w ogóle jeden użytkownik rzucił mi wyzwanie, które raczej podejmę, e, bo jak widzicie, ten świat jest troszeczkę oddalony od mojego spawnu. Do czego zmierzam? E, na tym świecie, jeżeli osiedlę się gdzieś daleko od portalu, będę żył tylko do pierwszej śmierci. Potem e, nie wiem, co się dalej z serią stanie, ale chyba mamy już właśnie stak drewna. E, no a potem się zobaczę najwyżej, co się dzieje, co się dalej stanie z tym, z tą serią, ale jak na razie utrzymujmy, że będziemy tu żyli do pierwszej śmierci. Potem kaktus jeden wie.
Dobra, póki co. Sprawdźmy może jak przy włączeniu lekkiej mgły by nam to działało. No, trochę płynniej. Mi to nawet nie przeszkadza, a nawet do tego śniegu dodaję... Hmm, to nie wygląda jak grób. To dodaje nawet klimatu co do tego śniegu, więc mi to pasuje. A, także cóż. Ja bardzo chętnie znalazłbym drogę do domu. Wiem, że miałem sprawdzić po koordynatach, ale yy, zapomniałem, a nie będę teraz wchodził na YouTube i patrzył na mój stary filmik. E, także będziemy się musieli dzisiaj posłużyć bez tego. Postaram się zebrać dwa staki drewna, potem się e, najwyżej co zobaczy więcej. Ale dzięki temu, że wycinam po niektóre drzewa, właśnie zostawiam sobie pamiątkę, że tu byłem. Co oczywiście jest dla mnie potem plusem, ponieważ wiem, że okej, tutaj byłem, czyli e, tędy już szedłem, czyli nie warto jeszcze raz tędy iść. E, I to miejsce wygląda bardzo znajomo. Mm. Mi się ono kojarzy tak jakbym... Auć, zapomniałem, że mam pancerz. Dobra. E, mi się ono kojarzy tak jakbym szedł właśnie tutaj wybrzeżem. E, u, trzcina cukrowa przyda się. Dzień dobry, pani trzcino. Cóż pani powie o naszej cudownej rozmowie? Dobra. Um, nie przejmujmy się tą trzciną jedną, chyba... Hm, mam cztery. To chyba się sklonowała nawet. Wow. Taka magia. E, Okej. To miejsce wydaje się jakieś takie średnio znajome. Eee, oczywiście nie zmienia faktu, że jest to zajebiście, ale jest ono średnio znajome. Zmiana planów. Ono jest w ogóle nieznajome. Ale mamy lawę. <laughs> A lawa się przyda. Lawa się przyda, bo mając lawę będziemy mogli sobie, wiecie, coś tam robić, jakieś piecyki czy inne tatałajstwa. A to, jak wiecie, się przydaje. O, fajna jaskinka w sumie. Tak się tu osiedlić, wychodzić sobie, mieć... Nie, ta lawa jakoś mnie straszy. Wiem, że ona se zaraz spłynie.
Ale mimo wszystko mnie straszy. Nie wiem, czuję, że tu jeszcze nie byłem. Bo jakoś tak... Te śnieżne tereny mają jedną rzecz taką, która mnie wkurza. Czy wy też to widzicie? Czy tam ktoś ma bazę? Nie wiem, Herobrine? Ej no. Czekajcie. To było mówione, że w tej wersji jest jeszcze Herobrine. Nie, dalej nie schodzę. Szczerze, ja bym się chyba zesrał, jeżeli bym tu coś zobaczył. Jeżeli bym to zob... Nie, ja, ja to zostawiam. Ma, masz sobie te pochodnie Him, weź, weź tam. Wszystko. Ej. Serio. Takie coś nie jest normalne. Dobra, my sobie stąd pójdziemy. Pa, pa. Żegnam cię. Jakie zajebiste. My tutaj cuda natury odkrywamy, a teoretycznie powinniśmy szukać domu. Ale to nie zmienia faktu, że to jest zajebiste. To jest mega zajebiste. Czy ja nie jestem na jakichś zbyt dużych kordach? Nie. Farlandy się generują ohoho jeszcze dalej. A to wygląda epicko. Ho, ho, ho. Wiecie co? Jakby nie patrzeć. Miejsca to są zajebiste wręcz. Ale my nie szukamy spacerków, tylko my szukamy domu. Także ja chyba sprawdzę na tamtym filmiku, w sumie nawet teraz przy was, będę sobie po prostu gadać od rzeczy, ponieważ mamy teraz więcej miejsca na dysku, co sprawia, że mogę sobie gadać od rzeczy do rzeczy i w ogóle. Um, włącza mi się net. O, włączył się, a ja dalej idę do przodu. Okej, nieważne. Eee, więc tak. Tutaj to zamyknę.
Q and A się załadowało, ponieważ w momencie, gdy wy oglądacie to, ten odcinek dziesięć minut temu wrzuciłem Q and A, w sensie na ten, na ogólny, znaczy nie na, dla was, że tylko, że dla mnie. W sumie, dobra, idź w tamtą stronę, mości rycerzu. Eee, Okej. My tymczasem zerkamy na neta. To był chyba w odcinku... Jak się tu... To było w odcinku Odrodzenie. Oczywiście musiałem go wrzucić tak dawno temu, że już zap- najnowsze filmy tego nie ogarniają. Okej. Wow, piętnaście łapek w górę. Jestem z was dumny. Ja będę sobie <laughs> własny odcinek oglądam, oglądam na wła- To jest dziwne. Wiecie co, ja to jednak sam sprawdzę, bo coś mi net muli. Okej, już wiem. Eee, X jest bardzo niedaleko, ponieważ jest to siedem osiem osiem. Czyli muszę iść w tą stronę, bo tu się zwiększa X. Z jest dwieście siedemnaście, czyli obstawiam, że w tą stronę. Czyli muszę iść w te... O, w takim kierunku muszę iść do domu. I zaraz znajdziemy się właśnie w naszej placówce Aperture Science pod tytułem. W sumie pff, obstawiałem, że to będzie coś przy tym brzegu, no widzicie, myliłem się, ale teraz jak zobrazowałem sobie drogę do domu oraz drogę, jaką tutaj przeszedłem, to mam mniej więcej ogarnięte na pamięć całą tą krainę tutaj, więc e, wiedząc, że w tamtym kierunku mam dom, zna, e, znajdę go raczej bez problemu, a więc sukces. Sukcesywnie, moi mili. Czego byście beze mnie w Minecrafcie nie zrobili? Oczywiście wszystko byście zrobili beze mnie, bo ja to jestem tylko pajacem, który gada do mikrofonu. Okej. Um, a pomijając ee, nut-, nutkę samokrytyki. Dobra, już nie będę zbierać tego, bo słoneczko zachodzi, a jednak nie chce mi się za bardzo walczyć ze szkieletami. Teraz trochę w tą stronę. Czyli my w ogóle znaleźliśmy się na innej wyspie. Okej, dobrze wiedzieć. Eee, w takiej szczególności, że ja byłem cały czas prze... A, okej, spoko, bo my tu spaliśmy.
Czuję, że gra nam podpowiada aluzję, znów tu będziesz spał. Ale nie, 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 nie tym razem. Mam teraz zapisane na kartce tutaj przed sobą, wy tego nie widzicie wprawdzie, ale... siedem, osiem, osiem. Okej. Idę cały czas tą kratką. I na tej linii jest mój dom. Trochę wyżej. Mój dom jest na tej linii i wysokości... tej. Nie. Wyżej niż podskoczę. Nie sześć osiem. A sześć dziewięć. Proszę. Czyli wystarczyło tam iść cały czas prosto. O, prrr, prosto, spoko. Jest! Nareszcie dom. Nie jestem pewny, czy zostawiłem drzwi otwarte, ale okej. Nie będę was straszyć tutaj. Nic się nie pozmieniało, wszystko jest po staremu. Moja skrzynia też. Tyle, że damy żelazo do pieca i drewna do kominka. W sumie za dużo, za dużo tu tatałajstwa może nie będzie. Hm. To dobrze, więc sobie rozsadzimy na razie nasze drzewka. Dwa. Dobra. E, plus jeszcze trzcinę sobie posadzimy. No chodź tu. Tutaj może sobie w sumie rosnąć, tutaj nie, bo tutaj jest ten. Tutaj, tutaj i tutaj. Tyle nam na razie starczy. A chałupę sobie rozbijemy gdzieś tam. Ale póki co, e, wiem, że ten odcinek w sumie nie, zawierał jakieś wartości, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Eee, jeżeli tak, to możecie mi to napisać w komentarzu pod filmem, ponieważ teraz Google Plus sprawi, sprawił, że musicie łączyć te konta wszystkie i wszystko. Ale mimo wszystko polecam, bo to mi daje dużą satysfakcję i e, chęć do dalszego budowania. Także to było na tyle. I do następnego tygodnia. Teraz filmów, filmów nagram parę pod rząd, znaczy jutro, bo już teraz jest dość późna pora. I będę już się wrzucał na wyrost troszeczkę, więc... O Jezus Maria. Po dwa odcinki. Więc sądzę, że będzie ok. I teraz patrzcie. Au! Ty mnie tu też dosięgasz. Hmm, hmm, hmm.
Ha, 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 wywabiłem go jak zajączka w lesie. Dobra. Lepiej, żeby ten następny creeper nie był. Okej. To było na tyle. I Narson. Do następnego odcinka. W sumie chyba machnę sobie drugi piecyk, ale to już... A w sumie na razie mi się nie przyda. Takie małe postscriptum, bo zapomniałem. Wiem, że ten odcinek był bardzo krótki, ponieważ miał tylko piętnaście minut, ale kolejny w nagrodę dla was będzie miał e, minut trzydzieści pięć. Tak? Okej. I zajmiemy się nie tylko budową, ale i sobie gdzieś połazimy i zwiedzimy i w ogóle. Więc to było na tyle i papa. Po raz kolejny.
Okej, wiecie co? Mam pomysł. Eee, z racji, że odcinek trzydziesty jest taki krótki, um, dostaniecie save'a i tak, jeżeli słyszycie mój głos, że jest inny, owszem, e, ponieważ dopiero co wstałem i teraz brzmię jak jakiś czterdziestoletni mężczyzna, także cóż. E, dodatkowo do tego dodaję save'a, więc nie przestraszcie się mojego głosu i w opisie macie save'a, ale macie go pod linkami, czyli są linki, linki tam na dole, Facebook i tak dalej. I na samym dole będzie save, tak żeby tylko ten, kto to usłyszał, mógł to zobaczyć. Tak więc to by było na tyle i papa. Hm, taki macie ode mnie prezencik.